YouTube, dziękuję ci, że mi zablokowałeś tak superancki film. Dziękuję ci bardzo, wykryłeś jedną głupią piosenkę. Oczywiście, widzowie, cześć, ale YouTube wykrył jedną głupią piosenkę. Zobaczcie. Wykrył jedną, ale to jedną głupią piosenkę, która jest z prawami autorskimi. No po prostu film, materiały chronione przed prawem autorskim. Po prostu napiszcie, czy lubicie YouTube za to. Dobra, widzowie, jakby coś, to to jest hardcore, nie będę wam tutaj pokazywał, co to za film. Ale tutaj macie link w ogóle. U2.b jakieś coś tam. Zobaczcie. Ale to jest naprawdę, YouTube, jesteś asem, po prostu asem. Musisz zawsze zablokowywać takie fajne materiały. Dobra, to tyle z wyśmiewania się YouTube'a tam. No, widzicie? Zablokowany jedna głupia piosenka. Po prostu nie no. Dobra, widzowie, tutaj macie jeden film. To właśnie ten, który się robi właśnie. Ale widzowie, bardzo się wkurzyłem, jak to zobaczyłem. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo.